Hej ludziska, zapewne widzieliście na mapach już coś takiego. Tak, to jest łódź, a bardziej po Guild Warsowemu skiff. Do czego służy, jak go zdobyć oraz co dają związane z nim masterki, tego dowiedzieć się w tym materiale. Serdecznie zapraszam. Skiff jest to jeden z nowych środków transportu dodanym w End of Dragons, czyli nowym dodatku do Guild Wars dwa. Jego zadanie jest proste. Prócz transportu pięciu osób jest w stanie, i to jest jego główna zaleta, pozwolić wam łowić ryby na jego pokładzie. Ale dlaczego nie możecie łowić na brzegu? Ponieważ niektóre łowiska są dosyć daleko od lądu. Okej, jak zdobyć skifa? Jeżeli posiadasz End of Dragons, musisz udać się na pierwszą mapę dodatku. To właśnie tam na północnej jego części znajdziesz N P C z sercem, które wymaga naprawienia łodzi, ratowania ludzi na naprawionej łodzi, rozwalania na niej śmieci na wodzie lub po prostu mordowaniu przeciwników. Po zrobieniu serca masz możliwość kupić skifa. Gratulacje! Jak go użyć? Stojąc przy lądzie pod guzikiem swapu broni masz mały kwadracik, a obok niego możliwość rozwinięcia tegoż okienka. Wybierasz skifa i ustawiasz go na wodzie. Przytrzymując lewy przycisk myszy możesz go obracać ile dusza zapragnie. Inna sytuacja jest w momencie, kiedy jesteście w wodzie. Po użyciu skifa on pojawi się na wodzie, a wy będziecie za jego sterami. Okej, jesteś na skifie. Co teraz? Pierwsze trzy guziki to ustawienia prędkości maksymalnej. Czwarty przycisk to bomba pod wodę do obrony własnej, a piąty przycisk to boost prędkości ładowany poprzez skille od jeden do pięciu u pasażerów. Szósty przycisk jest to zmysł wędkarza, pozwalający zobaczyć na minimapie pobliskie łowiska. Za to ostatni klawisz odpowiada za kotwicę. W tym trybie możecie spokojnie chodzić po skifie. Co do masterek, potrzeba czternastu punktów, by zrobić skifa na sto procent, co patrząc na wszechobecne mastery pointy nie jest wielkim wyzwaniem. Pierwsza masterka uczy, jak przyspieszyć łódź, druga odpowiada za bombę, trzecia za boosta do prędkości, a ostatnia masterka jest bardzo ważna dla łowienia ryb, ponieważ członkowie waszego party lub składu dostają stale rosnącego fishing powera, o ile łowicie w łowiskach, czyli tych okręgach. Oczywiście każda z masterek zwiększa życie waszej łodzi o dwa i pół tysiąca. Warto wspomnieć, że skifa możecie malować standardowo w zakładce Dye. Tam macie nową możliwość do wybrania skif. Same skify mają także skiny. Je znajdziecie pod H w zakładce skif. Mam nadzieję, że ten mini poradnik Wam się podobał, że komuś pomoże w zdobyciu i zrozumieniu swojego skifa. Wyczekujcie kolejnych poradników, na przykład z łowienia ryb czy z żółwia, który mam nadzieję niedługo już wpadnie. Zapraszam do subskrybowania, łapkowania i komentowania, jeżeli film Wam się podobał, oraz dajcie znać, jaki poradnik chcielibyście na moim kanale następny. Mówi do Was Sizu, hej!